Witam serdecznie, przyjaciele. Mamy niedzielę. Lecę sobie pokopać. Dawno filmu nie było, dlatego że praca, dom, wiecie, jak niektórzy z czasem mają. No i co? Dzisiaj skupiam się na tym lasku i ten kawałek chcę przejść. Tu wychodziły monetki, zobaczymy, co fajnego wleci. Oczywiście jak coś będzie, pokazuję. Pierwszy sygnał, jakiś stary zawias. Na początku wyszło mi tak, myślałem, że to jest jakaś broń. Niestety jest to jakiś zawias. A tam kawałek dalej było domostwo, stał tam budynek, są ruiny, już wam kiedyś pokazywałem. No i tu niedaleko wychodziły dużo monetki, klamry, różne rzeczy, chcę to jeszcze przeszukać. Fajny dzień, jak widać. I co, szukamy dalej. I tak, przyjaciele, kolejny jakiś sygnał. Słuchajcie, jakiś guzik. Jestem w samym środku lasu, bardzo głęboko w lesie, no i chcę tu przechodzić. Zobaczymy, co tu jeszcze wpadnie. Jak na razie jest jakiś guziczek. Lecimy dalej. I tak dotarłem, słuchajcie, do takiego fajnego miejsca. Bardzo spokojnie. Zobaczcie. Czyściutko, zielono. No i co? Wleciało coś takiego. Z takim szpicem. Nie wiem dokładnie, co to jest. No ale już się pokazują jakieś stare rzeczy. Więc warto tu pochodzić. I najważniejsze, żeby drogi nie zgubić, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo głęboko w lesie. <laughs> A tych terenów tu nie znam. Dobra, lecimy dalej, szukamy, zobaczymy, co się jeszcze fajnego wtrafi. Kolejny element lampy naftowej. Czyli jeżeli jest element lampy naftowej, znaczy, że żołnierze tutaj obozowali. Czyli warto tu przeszukać, więc pochodzę ogólnie dookoła. Nie chcę zgubić szlaku, żeby potem nie mieć problemu z powrotem. No i zobaczymy, co jeszcze wpadnie. Jak na razie coś tam się pokazuje. Jakieś odznaki są. No to możemy szukać dalej. Kolejny sygnał. Odłamek z jakiegoś pocisku większego. Możliwe, że myśliwych. Jakiś większy kaliber, więc pochodzę tutaj. Poszukam, może coś innego wleci. No i tak, w drodze <laughs> znalazłem, słuchajcie, to jest jakieś chyba pióro, nie wiem, czy to jest.
Nie, to nie jest pióro, może był jakiś długopis. Ale ciekawe, nie? Przy samym środku lasu, słuchajcie. Zakopany głęboko, inicjały H A. Tak mi się wydaje, bo tak to jest wyryte. Nie wiem, co to jest. Potem to weźmiemy na podsumowaniu i sprawdzimy dokładnie. A to jakiś długopis będzie chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej. No i tak, przyjaciele, zmieniłem miejscóweczkę troszkę. Słuchajcie, wlecę sobie tutaj na takie ładne łąki. Zobaczymy, co tu na fajnego, fajnego znaczy się wpadnie. Ten lasek jeszcze przeczeszę. A tam dalej, nie wiem, może się uda wam zrobić jeszcze to nagrać. Około dwóch do trzech kilometrów jest ten zamek, który kiedyś nagrywałem tam dla was film z tego zamku. No i co? Nie ma co dłużej gadać. Zabieramy się za poszukiwania. Kolejna znajdka. Coś takiego mi się przypomina to z tym, jak kiedyś klucze wieszali. Na czymś takim. I co? Fajna pogoda, lecimy dalej. Mam nadzieję, że jeszcze coś padnie. No i mamy siekierę. No trochę tu przeleżało. Zostawimy, wbijemy, lecimy dalej. Zobaczcie, przyjaciele, jakie stare gwoździe. Swoje lata mają na pewno. A jestem w miejscu, gdzie wyskoczyła mi wtedy ta monetka yy, pozłacana. Znaczy to nie było złotko. Francuska monetka, bo tu przychodziły wojska francuskie. Dlatego postanowiłem tu jeszcze trochę pochodzić, ten kawałeczek tu. Bo wtedy było trochę zimno, więc nie szło tak zbytnio szukać. No i dzisiaj zobaczymy. Może tu jeszcze coś wleci fajnego. Liczę na jakąś monetkę, bo monetki najbardziej cieszą. Zobaczymy, czy coś wpadnie. Jak nie, liczy się wypad. Dzień zaliczony. I kilka fantów jest, ale w każdym bądź razie lecimy dalej. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego nam wleci. No i tak, mamy pół klamerki wojskowej. I to jest to miejsce, gdzie znalazłem tą monetkę z swastyką. I tu się dzisiaj skupię teraz. Będę to dokładnie przeszukiwał. Zobaczymy, co wpadnie. No ale pół, pół klamereczki jest. Elegancko, szukamy dalej.
Kulka muszkietowa. Wszystko wychodzi na tej drodze, jak widzicie. Tu gdzie wyleciała ta monetka, a teraz kuleczka. Szukamy dalej. Jest godzina czternasta, niedziela. I co? Zobaczymy, czy coś jeszcze fajnego wleci. No i tak, mordeczki, trafiłem na jakieś śmietnisko chyba po żołnierzach. Już wyskoczyła druga taka ampułka. To jest jakaś medyczna, sto procent jest to medyczna. No i z zawartością, zobaczcie. Jest w środku jeszcze jakiś płyn. No co, pokopię tu trochę, bo tu są cały czas sygnały. Zobaczymy, co tam jeszcze wpadnie. No ale wiemy, że tutaj żołnierze przesiadywali, dlatego że wyskoczyła klamra, to już druga w tym miejscu. Yy, monetka, praktycznie dwie monetki. Jakaś amunicja wylatywała kawałeczek dalej w tamtym kierunku. No i teraz wyskoczyła nam ampułka, czyli jest tutaj jakaś historia, więc mam nadzieję, że coś jeszcze wleci fajnego. Chcę to dokładnie przeszukać krok po kroku. Zobaczymy, co wpadnie. Jeszcze chcę wejść w ten teren tutaj i też ten teren przejść. No jak na razie jest ok, zobaczymy, co tam jeszcze będzie ciekawego. No i kolejne, kolejny fan wyciągnięty. Zobaczcie, jest to jakiś, może się obrócę. Zobaczcie, jakiś Egipcjanin z porcelany. Tak mi się wydaje, że jest to jakiś Egipcjanin po tym, po tym kasku. Tu mu nogę, rękę oderwało. <laughs> Nie, nogi ma. No ale ciekawe. No co, ja tu kopię dalej. No ciekawy fancik. Powiem wam szczerze, że czegoś takiego nie znalazłem. Tym bardziej, że to jest porcelanka. To fajny ma czerwony kolor. No zobaczymy. Szukam dalej. Jak coś będzie, od razu pokazuję. No i tak, przyjaciele, trochę to rozkopałem. Słuchajcie. <laughs> Zobaczcie, powlatywały jakieś buty. Będę kopał dalej. Mam nadzieję, że żadnego właściciela tych butów tam nie ma. Ale wpadła ciekawa rzecz teraz. Kolejna porcelanka. Zobaczcie, z taką ręką zaciśniętą. I takie zdobienia. No ciekawe. Szukam dalej, kopię tutaj dalej w tym miejscu. Mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego wpadnie. No ale teraz też ciekawy fancik. Dobra, szukamy dalej. Kolejna jakaś część, zobaczcie. Nie jestem pewien, czy to nie jest yy, z jakiejś lampy.
Wszystko wychodzi z tej jednej dziury. No dobra, szukamy dalej. No i tak, taka dziura, słuchajcie. Zobaczcie, jaka figurka wleciała. Jest to jakiś zając chyba. Dość solidny metal. No jest fancik. Kolejny. No ale zostawimy tam, gdzie leżał. Z powrotem zakopię. Nie będę tego brał. No ciekawe. Lecimy dalej. Patrzcie, masa, masa odłamków po wybuchach. Jest tego naprawdę masa tutaj. No i co? Szukam dalej. Jak na razie coś wlatuje. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, kochani, byłoby na tyle. Słuchajcie, muszę pędzić do domu. Parę fantów wpadło. Jakaś tam porcelanka, coś tam. Yy, z militarki też parę rzeczy wleciało. No i co? Widzimy się przy kolejnym odcinku. Trzymajcie się, piona.